Moje uszanowanie. Proszę Państwa, mamy mnóstwo problemów psychologicznych, może nawet psychospołecznych, tak bym powiedział, zniekształcających autoportret polskiej zbiorowości. A to bywa istotne w wielu wspólnotowych sytuacjach, chociażby przy wyborach, referendach jakichś, prawda? Chodzi o to, co o sobie myślimy pod wpływem presji wschodu i zachodu. Oni, Ruscy i Pruscy, sąsiedzi, od stuleci przyprawiają nam gębę leniwych przygłupów, którymi oni jedynie potrafią zarządzać, kierować. Ten paskudny wizerunek potrzebny im jest, by uzasadniać kolejne rozbiory, podboje, okupacje, co w pewnym stopniu w ostatnich trzech stuleciach im się udawało, przyznajmy. Teraz też im się w jakimś stopniu udaje wmawiać opinii publicznej, swojej, ale i naszej, bo mają tutaj silne swoje media, że niepotrzebne są Polsce kopalnie węgla, e, Jastrzębie, Bogdanka, bo oni ogrzeją nas wiatrakami Siemensa. Że niepotrzebne nam koleje państwowe, polskie, zwracam uwagę, koleje państwowe, bo Deutsche Bahn e, ma szybsze lokomotywy. W ogóle niepotrzebne nam jest lotnisko, bo jak zauważył prezydent Warszawy Trzaskowski, mamy jedno lotnisko w Berlinie i wystarczy. Niepotrzebna nam żegluga po Odrze, bo tam oni chronią swoje niemieckie ptaszki, rybki i pasikoniki, które nie mogą być polskie, prawda, muszą być niemieckie. Niepotrzebne rolnictwo, ponieważ tańsze są zboża ukraińskie i woły, byki, krowy argentyńskie. Ponadto prawie wszystkie hurtownie w Polsce należą już do nich od dawna i naszych płodów rolnych nie chcą sprzedawać, nie mają zamiaru. Tak się przytomnie ustawili, udając naszych przyjaciół. Nasze uzależnienie od Niemców przybrało, proszę Państwa, rozmiary klęski żywiołowej. Nie tylko administracyjnej, również finansowej, zwłaszcza prawnej, medialnej, każdej. Żeby tę chorą sytuację naprawić, musimy odzyskać nasze państwo. Po prostu potrzebna jest nam partia zdecydowanie propolska. Tak jest. Elita polskości. To łatwo powiedzieć, ale pojawia się tutaj duża pułapka, ponieważ samo pojęcie elity zostało tak skompromitowane i sfałszowane w trakcie trzydziestu pięciu lat metamorfozy ustrojowej, że głupio po nie sięgać w fundamentalnej sprawie naszej niepodległości. Sam w początkach trzeciej Rzeczpospolitej kpiłem z robaczkowych ruchów jelity, opisując wygibasy szemranych typków załapujących się na nowe fuchy w starych układach.
To było żałosne widowisko, te początki trzeciej Rzeczpospolitej w wykonaniu licznych kreatur udających polityczną elitę. Przypominam nasiadówkę tych marionetek obalających rząd Jana Olszewskiego czwartego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku. Skądinąd trzeba się zastanowić, czy mogło być wtedy inaczej. Jeżeli obecnie, po wielu wyborach, po wielu partiach, które się przetoczyły przez te lata i doświadczeniach, wyborcy nie są w stanie powierzyć losów Polski godnym tego ludziom, to znaczy mądrym i uczciwym, służącym tylko Polsce, pracującym dla chwały Rzeczpospolitej, czyli prawdziwej elicie. Wieloletnie rządy oszustów, celowe zakłamanie, media, prawda, e, pełne obrzydliwych akcji, hejtu i trollingu, robią swoje. Elita w Polsce oczywiście istnieje. Z racji swego zawodu najczęściej spotykam ją na swoich występach. Kiedyś w kabarecie, teraz kabaretu już nie ma. Jurek Dobrowolski w swoim też świetnym kabarecie Owca wręczał nawet publiczności zaświadczenia o przynależności do elity e, ze statusem inteligenta. Ja pod egidą byłem wtedy ostrożniejszy. Nie chciałem demaskować mojej publiczności. I dlatego grałem sporo lat więcej niż, niż on z Owcą. Ale w końcu też mnie dopadli i, roz, dopadli i rozpędzili. W kraju rządzonym przez hołotę elitarny kabaret jest właściwie bez szans. Mówiąc szerzej, Polska rządzona przez oszustów, złodziei, prymitywów i zdrajców jest bez szans. Jeżeli chcemy ją utrzymać, przekazać następnym pokoleniom, musimy zadbać o polską elitę. Dziękuję.